Cześć, jestem CyDi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hitman Silent Assassin.
Milad Malik. You won't have any trouble recognizing him. His picture is on posters all over the city.
Tak, musimy znaleźć kontakt i zabrać broń, zabić Chana, Hana.
He's currently trying to sell the cargo to the UN, which is here to check out the goods later today. The Khan is returning to his palace together with a contingency of UN troops.
I nie zabijać ludzi z NATO.
They will arrive from the east along the road. Eliminate him before he reaches his palace, but
Czyżby to już to, co myślałem? Chyba jeszcze nie. Chyba to jest tak, to jest to, czego nie lubię. To, czego naprawdę, naprawdę nie lubię. Okej, spróbujmy. Dobra, tu zapisywać raczej nie musimy. Chociaż może by się przydało jednak. Tam musimy iść. Da się tu radę schować. Tędy. Dobra, teraz powinniśmy być w miarę bezpieczni. Jest tu nasz gość? Jest.
مرحبا يا صديقي Mr. 47. I am very honored. I have your supplies. It is very powerful. Take care nobody sees it. It's very dangerous.
Dobra, coś tak słyszę, że tu po prawej stronie zacznie się strzelanie do nas.
The Khan is returning soon. Maybe you can stop him.
Jak tylko się filmik skończy.
Maybe before they get in east.
Więc go sobie przerwę, bo tu będzie kilku przeciwników. Jeszcze ktoś tu idzie. Sejwik. Fuck. Broń, broń, broń. Czytaj. I teraz zmień broń. I teraz strzel. Okej. I w sumie bierzemy. Co musimy zrobić?
47, your target.
Zabić tego Chana.
Czy musimy wejść albo tu, albo tu, albo gdziekolwiek. Na jakiś punkt wysokościowy. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale rozumiecie, mam nadzieję. No, punkt obserwacyjny, z którego będziemy mogli zabić naszego Hana, Chana. Jak zwał, tak zwał. Beretka. Na chwilkę. On tu był. Ale się zmył. Dobra. I będą zaraz jechać. Ktoś mnie widzi. Ktoś tu śpiewa, nie wiem. Mapka. Konwój się zbliża. Broń w ręce. Save. Kolejny. No kto mi strzela? Tu. Wszędzie. No kto jeszcze? Kto jeszcze? A, to nie on. Spoko. Naprawdę spoko. Dobra, tu jak jestem, nie powinien mnie nikt trafiać. No. Headshot. Okej. Ty nie. Ty czy nie ty? Chyba ty. Okej. Ile ja mam życia? Ile ja miałem życia? Wczytaj. Tak więc będzie to trochę trudne. Po cichu na pewno byłoby dużo, dużo łatwiej. Tam są. Stąd raczej nie trafię. Ale jak już tu będą, to jest szansa.
Na chama. Dobra, nie wiem naprawdę, gdzie jest wyjście. Ale mam nadzieję, że gdzieś, gdzie biegnę. Okej. Było ciężko, ale się udało. Tak więc tyle. Oceniajcie, komentujcie. Cześć.